Siemanko widzowie, witamy na elmcreek Zwarzywieni. Błażej z kanału N E R T V cztery K przede mną, ja jestem Szumi z kanału wheelzone. Dzisiaj Błażej, dzisiaj Błażej jest oddelegowany do pracy na naszym polu, a ja biorę kontrakt na y, kultywatorowanie.
Siemano. Tak, muszę tam. Ta, ja muszę tam chwasty odwarzywić, bo tam urośli.
Dokładnie, a y, najpierw przede wszystkim to trzeba psa nakarmić. Także pyk, Wifon.
Słuchaj, kundel, tam koryto, żrycić. Pa jak biegnie już od razu, za
O, leci! <laughs>
Obali się zaraz.
Ta, ale ład, ład, ładny jest model tego psa.
<coughs>
Na zdrowie.
Posmakałem się.
No.
Dzięki.
Dobra, to ja biorę zleconko. A i na, i na początku przypominamy wam również o tym, że Błażej ma N E B.
A ja idę pociągnik. Tak jest. Tańsze gry tam możecie pozakupowywać sobie.
To jest, a ja prowadzę szkołę językową. Język angielski.
Ty słuchaj, Szumi.
Tak.
Dobra, skończę o szkole.
Język angielski na każdym poziomie, kursy dla dorosłych i dla młodzieży, przygotowywanie do egzaminów, także zapraszam.
Tak jest. Także jak zaoszczędzicie u mnie, to możecie wtedy u Szumiego kurs zapewnić.
Tak jest.
Szumi, słuchaj, to wziąć to opryskiwaczem czy chwastownikiem?
Chwastownikiem.
Dobra.
Chwastownik weź, bo tam można chwastownikiem to. A ja będę rok jechał.
Przynajmniej będzie coś innego, a nie ciągle opryski, nie? I, i nawożenia.
Dokładnie. A ja będę rok jechał y, do tego pola.
Najlepiej.
Mm.
Dobra, jestem na sklepie, dej mnie chwastownik jakiś.
<clears throat> Jakiś fajny weź, bo zobaczcie, ile mamy hasi-, hajsiwa po tych kontraktach.
Dej i dej. Dej i dej. Jakimś z Zakopanego.
Szczerze powiedziawszy, podoba mi się ta kwota. <laughs> sto czterdzieści tysięcy.
Yy. Chwastownik gdzie jest?
No, a Błażej mnie nie słucha tradycyjnie. Wszystko w normie.
Po co ja mam cię słuchać, że ci się kwota pieniędzy podoba?
No piękna jest, nie uważasz? <laughs>
Jaki chwastownik wziąć, się zastanawiam.
Taki, żeby nie przeciążyć ciągnika.
Bo są drogie.
Nie wiem, jakiś sześciometrowy starczy.
Krukwa. Sześciometrowy to mały chyba będzie.
No to weź następny. To dziewiątka chyba będzie.
Dziewiątkę może wezmę, to taki będzie w miarę, co?
No.
Taki nie za drogi jest w sumie.
Mhm.
Łypożycz to. O, za tysiąc widzisz, można.
No, chwastowniki na szczęście nie są drogie.
Żeby nie przepłacać, nie? Jesteśmy biedakami, nie możemy tak rozpierdzieliwać pieniędzów.
Dokładnie, jeszcze kredyt mamy.
Jeszcze kredyty w dodatku w tym kraju.
Prawie kredyt mamy takiej wysokości, jak mamy stan konta.
Jeszcze trochę to kredyty będzie trzeba brać na to, żeby rachunki za prąd opłacić, jak tak dalej będzie.
No, dokładnie.
Kuźwa, ja mam dwa razy taki rachunek jak w zeszłym roku, czaisz?
A pamiętaj, że jeszcze będą podwyżki.
Pieprzone sku... Syny.
No.
I, I to tak drożeje, jo, akurat. Mhm. No, no.
Już to widzę.
Złodzieje sobie ceny wymyślają.
Nie no, wiesz, jest wojna tam, gdzie jest, no.
No, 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 no. Wojna. Chyba kuźwa polityczna.
No, przede wszystkim. <clears throat>
Wojna to, to, to jest tam tylko kuźwa teatrzyk pod, pod, pod preteksty. Coś musieli wymyślić, żeby ludzi w ciula robić, nie?
No. <clears throat> A, a my dzięki temu mamy wszystko dwadzieścia razy drożej.
Jak nie COVID, to wojna. No.
I przypominam, że jeszcze inflacja jest, a to znaczy, że ceny nadal rosną.
Sukinsyny pieprzone. Ty, a to od chwaszcza? Bo tak nie wiem.
Podobno.
Chyba znikają te chwasty, tak za chwastownikiem widzę.
Trzeba opuścić go, pamiętasz o tym?
No jest, jest, ale tak średnio widać, czy on coś robi, bo to jest, wiesz, całe pole zielone teraz.
No. No tak.
Wygląda jak troła.
No co tam w ogóle jest zasiane?
Co my tu mieliśmy? Pszenicę? Coś? Nie wiem. <clears throat> Potem wytwórnia czekolady wybuchnie i Czokapik powstanie?
Nie pamiętam. No. Mhm. Jeszcze psa bra. A nie, mamy psa. To jest.
Jest, jest, tylko trochę taki lekko nie pasuje do reklamy, ale, ale jest.
Jest wszystko w komplecie. Ale jest. Także wszystko jest w normie.
Ale to spokojnie, jak y, wersja Netflixa była cztery pancerni i pies i za psa kot, to i pies może być inny.
<laughs> No.
Bo się, po, bo się kot psem poczuł, kuźwa, bo poprawność polityczna.
Jak to było? Y, identyfikował się z, z psami.
Tak, ale tam na TikToku są inni tacy debile, co się identyfikują ze zwierzętami.
Mm. Kiedyś była...
Bo to się inaczej, inaczej się tego nie da nazwać.
No. Dokładnie. Jakiś czas temu była sytuacja, że facet za jakąś dziewczynką wszedł do toalety, gdzieś tam w miejscu publicznym i stwierdził, że on się identyfikuje jako kobieta.
No.
To ojciec się identyfikował jako bokser wagi ciężkiej.
Aha, no. No. <laughs>
Także rozumiesz, do czego doszło.
Został zidentyfikowany momentalnie.
<laughs> Dokładnie. Hmm.
No to, to, to tam szkoda mi słów nawet na to, nie? Co się odpieprza.
No, szkoda, naprawdę.
To idąc tym tokiem ich rozumowania, jak się każdy tak może identyfikować, to nie wiem. Zoofilię też niech zalegalizują, bo każdy może się kochać jak chce.
Obawiam się, że i do tego dojdzie.
Debile.
No. Hmm. Ale cóż poradzisz, taki los.
Jak się tak identyfikują dobrze wszyscy.
Ja to za to się identyfikuję z tym rolnikiem, który kamienie zostawił na polu.
<laughs>
Bardzo się z nim identyfikuję.
A ja się zaraz identyfikuję tak, że nie widzę jak tu jechać na tym polu. Będzie krzywo odpłaszczone.
<laughs> Trudno. Zobacz sobie na mapce podgląd.
Nie ma żadnego punktu odniesienia tu, nie?
Jedynie co to na mapce możesz zobaczyć.
Para jakiś chwast zostanie, to mnie chyba coś tu rozdupcy.
<laughs>
O, już jest mijak, nie gram.
No i on, zobaczcie.
Nie, bo gówno widać, nie?
I on tak nie gram, mówi nie gram, nie gram, a to ponad pięćset godzin. Za chwilę. O ile już nie ma.
Nie, bo nie idzie zrobić czegoś, żeby to było widać jakoś po ludzku, ja nie wiem.
No, nie wiem, czy na...
Nie, modów milion musisz zainstalować, żeby gra się wypieprzała.
Nie wiem, czy na prawdziwym polu tak też nie widać, czy, czy jakoś inaczej to jest.
No raczej wątpię, tu jest to ewidentnie zwarzywione.
No to wina twórców, jak wiele innych rzeczy.
O, z tej strony to chociaż widzę chwasty pod górę, a z góry to średnio je widać.
No.
Ale dużego jakiegoś mijaka nie zrobiłem, widzę.
Chociaż tyle.
Ale poprawka i tak będzie musiała być.
No, a ja sobie jak zwykle krążę po polu dookoła, nie? Zero zatrzymanek i to jest fajne, bo przynajmniej szybciej trochę.
No super, fantastycznie.
Ile mam? czterdzieści procent już.
Przeszczęśliwy. <laughs>
No. Już czterdzieści procent, proszę ja ciebie. Mijaczki są, ale to tak.
Już?
I dzisiaj po raz...
Te chwasty to jakoś nierównomiernie urosły.
No, tak jak i normalnie.
W jednym miejscu są, a w drugim nie ma.
<clears throat> A ten... Znowu będziecie mieli odcinek później, przepraszamy.
No, bo ja jestem warzywem i po nocach napieprzam w wota i w dzień warzywie.
No. Dokładnie tak.
Co to za dziura tu jest, co tu się nie dosiało? O ciul tu chodzi.
Pewnie ta.
Jezdny zminimalizowało mi grę, zaraz mnie popieprzy, nie? Ten program miał się w ogóle zamknąć.
Wszystko w normie.
Co to jest za gówno?
Hm.
Co za brukiew.
A jaki program ci ją zminimalizował?
Gdzieś tam miałem ten taki do robienia przezroczystych okien w Windowsie i on wywala sobie jakieś komunikaty co jakiś czas.
A. Mm.
Bo jest wersja free i musi ci wypierdzielić komunikat, żebyś, wiesz, yy, kupił, nie?
Zapłacił, no, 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 no.
Żebrackie komunikaty muszą być, nie?
Mhm. Wszystko w normie. Dobrze, że Da Vinci się nie upomina.
No. U mnie się nie upomina, bo akurat mam kupione to.
No. A ja jestem biednym warzywem.
No i z górki jak jadę nie widzę, gdzie te chwasty są, nie? Ni ciula.
Hmm, tekstura się... A zobacz sobie widok od góry może.
No próbuję, nie, nic nie widać. A to mi nic nie daje, że od góry, bo ja muszę z przodu widzieć, a nie od góry.
Mhm. No tak.
Żeby wiedzieć, gdzie wjechać. Nie, gówno widać, nie?
Kijowo. No czuja i tyle.
Będę widział znowu mijaka.
<clears throat> Ile jest, ile już zrobiłeś póki co?
<clears throat>
O, serenka.
Nie wiem. Jedną trzecią?
Mhm. No to myślę, że tak maks do połówki.
No, to będzie koniec odcinka. Ty zlecenie pewnie zdążysz skończyć, czy nie?
Mhm. Prawdopodobnie sześćdziesiąt procent już mam.
To nie zdążysz. No to już czas programu jest prawie.
No to trudno. Hm. No to, bo jeszcze zanim dojechaliśmy.
No, zanim się nagadaliśmy.
Te...
<clears throat>
O brukwiach wszelakich.
Po odcinku idę się identyfikować z koniem i będę po lesie biegał i nagrywał TikToka.
<laughs>
Dobra.
To już proponuję z wilkiem jak yy, po lesie.
Bo nie ma co robić. Naj, najsłuszniejsza opcja robić z siebie debila w necie, kuźwa, dla zasięgów.
No.
Identyfikuję się, kuźwa, ze zwierzęciem. <laughs> Ja pierdzielę, te, te mają.
<laughs>
Szkoda, że się nie identyfikuje z tym, czy ma mózg.
Przypuszczam, że jedno z drugim jest związane. Nierozerwalnie. Ale to...
Najpierw szczanie w gacie na TikToku, teraz po lesie biegają za animalsy, się prze-, przebierają.
To niestety nie nam oceniać. Od tego są specjaliści.
Tak, to specjaliści właśnie są od tego, żeby potwierdzać, że to normalne jest. Tacy są specjaliści teraz.
No tak. Wychowani na Netflixach.
Bądźmy tolerancyjni. Bądźmy tolerancyjni, tolerujmy debili.
Mhm. Wychowani na Netflixach, H B O, yy, Disneyach Plus i tak dalej.
Tak.
A, w ogóle, a propos Disney Plus.
Na poprawność polityczną.
A propos Disney Plus.
Co się wydarzyło na Disneyu, bo już mnie nic nie dziwi.
Mała syren. Mała syrenka. Mała syrenka.
No, no, no.
No. Była biała ruda, zrobili ciemnoskórą rudą.
Zrobili afroamerykańską syrenkę, żeby smutno im nie było.
Dokładnie. I tak to właśnie jest.
I co im z tej poprawności politycznej? Spadek, kurde, przychodów na, na Disneyu. Tak to widać, jak ludzie są chętni za tą poprawnością, no. Jak ciul.
No, zwłaszcza jak się dobierają do nostalgicznych rzeczy.
No właśnie, tym bardziej.
Bo jakby to była autorska wersja adaptacyjna, to niech, to niech se będzie, ale...
Tak. Ale nie, to Disney sam ze swojego tworu zrobił gówno.
No właśnie.
Znaczy Disney, chłop dawno nie żyje od x lat, kurde, ta, ta jego wytwórnia, kuźwa, rządzona przez jakichś cymbałów jest, a chłop się w grobie przewraca.
Wytwórnia Disneya. Mhm. Konkretniej mówiąc w komorze kriogenicznej.
No.
Ponieważ Disney, nie wiem czy wiecie,
Tak dalej pójdzie, to pieprzony jeszcze się odhibernuje, ożyje.
no, a w ogóle tak a propos odhibernowania, nie wiem czy wiecie, ale Walt Disney wierzy w to, że jeżeli jest w komorze kriogenicznej, to nastąpi w końcu taki moment, kiedy będzie mógł zostać odhibernowany i będzie mógł sobie zobaczyć przyszłość.
Zrobi z nimi porządek.
Dlatego poddał się zamrożeniu.
<laughs> Lepiej nie.
No.
Lepiej nie, bo będzie chciał z powrotem zostać zamrożony. Jak zobaczy, co z jego kulturą robią.
<clears throat> Albo, albo spopielony w ogóle.
Albo spopielony od razu.
No. No tak będzie.
Już mu się odechce zamrażania i odmrażania.
No.
Jak zobaczy, co oni robią.
Także tak wygląda sytuacja z Waltem Disneyem. dziewięćdziesiąt procent zrobiłem, a ty jak tam?
A ja tu dojeżdżam do końca rządku.
No i będzie finito chyba.
Zrobisz kontrakt, ja tu już następny wjadę nawet. I znowu nie będę widział gdzie, ale jest całkiem tak krzywo pojeżdżone to pole, chłopie, że nie pytaj, nie?
Mhm. Jakoś się to wyrówna.
To wygląda naprawdę, jakby ślepy jechał.
Mhm. <laughs>
Nie, bo serio, z góry nie widać, gdzie te chwasty są, gdzie ten rząd jest, nie?
Wierzę.
Światło tak pada, że niciula.
To jest masakra.
Z dołu elegancko, a z góry nie.
Bo po co? <clears throat>
Nie widać idź.
Zrobię ten kontrakt już, czy jeszcze jeden?
Jadę na pałę. <laughs> Jadę przed siebie i ciul.
No. Na tym yy, opryskiem to byś widział, bo całkiem by chyba znikały.
Znaczy one znikają całkiem, tylko że tu nie widać przez tą pszenicę, bo jest kuźwa tak gęsto, że
O. Mhm.
ani nie widać rzędu, którym jechałem, ani nic tu nie widać.
Dzień dobry. Bo ja, bo ja zrealizowałem kontrakt, tak.
Dzień dobry, to można kończyć odcinek, rozumiem. To do, ja do końca rządka się tu dokulnę i będzie git. Pewnie dziesiąty raz po tym samym jadę, taka tu jest widoczność.
Hello. No. Tutaj widzę chwast, chwaściki, tak, jeszcze tu są.
No tam wiem, no. Do poprawy.
Taki spory mijaczek. Przez całą długość.
Jednego mijaka już poprawiałem, bo przecież
No.
nie, gra typu bez modów nie podchodź, nie?
Z tej perspektywy je widać, ale w dół faktycznie nic.
No, a z góry idź, to zobaczysz, że nie widać.
No. Masakra. A taki chwastowniczek? No, spoko.
No taki wziąłem, taki normalny w miarę.
No i fajnie.
Dobra, także będziemy kończyć, widzowie, odcinek. Jak zwykle jakieś różne pogadanki typu podcast w trakcie. Nasze, nasze stanowisko w pewnych sprawach.
Dokładnie. Standardowo.
Standardowo.
Tak.
A tymczasem co? Zapraszamy was na pozostałe serie i...
A czy komuś się nasze podejście podoba, czy nie, to wylane. <laughs>
<laughs> Nie no, bez przesady. Mamy baczenie na wasze zdanie.
Znaczy, no nie, może nie w ten sposób, ale my zdania nie zmienimy.
Mamy baczenie na wasze stanowisko, no ale powiedzmy, że możemy uczestniczyć w dyskusji, a nie przyklaskiwać komuś.
<laughs>
O, w ten sposób.
Dokładnie.
No, także tymczasem żegnamy się z wami na dzisiaj i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie.
Tak jest, zachęcamy do aktywności i tam wiadomo.
Tak, lajki, komentarze, suby z dzwoneczkiem.
I tak, trzymajcie się, do usłyszenia.
No, narka.